Hejka, mega miło Was tutaj widzieć. I dzisiaj pokażę Wam wszystkie rośliny, które kupiłam bądź też dostałam w ostatnim czasie. I trochę tego jest. Mam nadzieję, że pójdzie w miarę sprawnie i że się nie zanudzicie. I zaczynajmy. Dobra, więc pierwsza roślina z nowych to jest absolutnie jedna z najbardziej wyczekanych i roślin i też takich, których mega długo szukałam i żeby kupić po prostu, bo są dość rzadko dostępne. I to jest Amydrium Medium Silver. Ja mam taki jeszcze liść troszkę tutaj poturbowany. Jeszcze jest taki cały, bez wcięć. Potem one wyglądają jak takie pająki, mają takie super wcięcia. No naprawdę przepiękna roślina. Mega mi się podoba i dość ciężko było ją znaleźć i w końcu mi się udało. I nawet nie była wybitnie droga. Zamówiłam ją i niestety ona była w ziemi i ja ją odpakowałam i niestety ten biedak dosłownie sam wyleciał z tej ziemi. No był to przykry widok i na szczęście babka, która mi go sprzedawała, była bardzo w porządku. Powiedziała, że no to spróbuj go tam uratować, jak się nie uda, to ci zwrócę kasę, albo po prostu go odeślij i od razu ci zwrócę kasę, ale uznałam, że w sumie spróbuję, bo bardzo mi na nim <laughs> zależy i no wiem, jak ciężko go było znaleźć po prostu, więc jest na dobrej drodze ogólnie. Siedzi w takiej mieszance, tu u góry jest mech z perlitem, pod spodem sam perlit, siedzi w mieszance tam witamin, B52, jakiś tam Hesi i Rizotonik, więc powinno mu się całkiem dobrze żyć. Korzeni jeszcze nie ma, aczkolwiek wyciągnę go, sekundę. O! Jest mały korzonek. Tutaj. Jest taki mały, biały. O. Ale super. Ojej, czyli żyje, będzie żył. Ale to, co chciałam pokazać, to to, że wypuścił tutaj stożek. Taki ładny, zielony. No tutaj te korzenie nadal są takie brązowe, trochę pogniłe. A naprawdę się martwiłam tą roślinę, bo tu już nawet pęd zaczął gnić. Ale jak już ma stożek i jeszcze korzonki. Ej, te stożki są trzy. <laughs> Ojeny. Ale super. W sensie wiadomo, że mogą się w ogóle nie uaktywnić, może się tylko jedno uaktywnić, ale i tak jest na dobrej drodze. I ten korzonek. Nie no, po prostu najlepsza wiadomość dzisiejszego dnia, bo w sumie już byłam trochę przygotowana na to, że umrze.
Ale super, super, że będzie żył. Bardzo jest śliczny i nie mogę się doczekać, aż będzie mieć takie duże i powycinane te liście. Dobra, więc kolejna roślina. Tu już jest tak bardziej tradycyjnie. Jest to philodendron i to jest philodendron Ring of Fire. I ten listek, no, o, ma naprawdę przepięknie wybarwiony. Mega mi się on podoba. Ten drugi zresztą też, on jest tak w połowie różowy wręcz. Naprawdę śliczny. Jest już naprawdę dobrze ukorzeniony. Jak go dostałam, to miał tam jeden taki malutki korzonek, a teraz już go wsadziłam właśnie do mieszanki lechuzy z keramzytem i tu już przez ścianki super prześwitują korzenie, więc naprawdę ekstra. I mega mi się podoba ta roślina. I naprawdę kupiłam ją tak trochę impulsywnie w sumie i naprawdę nie spodziewałam się, że aż tak mi się spodoba i tak bardzo go polubię. I naprawdę jest teraz jedna z moich ulubionych roślin. Jeszcze raz Wam pokażę. Nie no, super jest. Serio, taki ładny. Dobra. Kolejna roślina, którą kupiłam. A, i z tej to jest jedna, z której się cieszę naprawdę najbardziej, mimo że nie jest w żaden sposób kolekcjonerska. Chociaż też dość ciężko było mi go znaleźć. I to jest taki kaktusik. Nazywa się Epiphyllum. I może teraz nie robi aż takiego wrażenia, ale on kwitnie. I ja go kojarzę z po prostu wakacji. Widuje się te kaktusy i one naprawdę pięknie kwitną. Trochę podobnie jak grudnik, ale grudnik ma takie malutkie te kwiatki i dużo, a ten ma tak raczej mniej tych kwiatów, ale one naprawdę są tak duże. I tak mega się cieszę, ten mój właśnie będzie kwitł na różowo. Pewnie jeszcze nie w tym roku, bo na razie jest taki dość mały. Ale no będziemy się starać, już go po prostu obficie nawożę, żeby szybko rósł i właśnie jak widzicie, te końcówki są takie jasnozielone, one już właśnie zaczęły rosnąć. Tutaj z tych małych też, więc bardzo się cieszę. I nawet tak bez kwiatów mi się bardzo podoba. Ten liść duży musiałam podeprzeć, bo on po prostu tak zwisał. Bo w sumie ten kaktus jak trochę urośnie, to on jest taki raczej bardziej zwisający. W sumie często właśnie, tak jak mówiłam, no z tych balkonów zwisa. Jak się jest na wakacjach, to czasami go można spotkać. Ale bardzo fajny. I mega się z niego cieszę, naprawdę. A naprawdę dość ciężko było go znaleźć. Kolejna roślina. O, z tej też się mega cieszę. I to jest Syngonium Milk Confetti. I ja nie jestem fanką syngoniów, raczej nawet bym powiedziała, że za nimi nie przepadam, ale ten jeden po prostu tak skradł moje serce i chodził ze mną już od dawna. I zobaczyłam tego i się naprawdę zakochałam. On, ogólnie ta sadzonka nie wygląda może jakoś super, nie prezentuje się super. Jeszcze jest w ogóle w folii, bo dopiero przed chwilą ją odpakowałam, ale zobaczcie na ten nowy liść. Jeszcze nie ma takiego właściwego kolorytu, Ale jest przepięknie wybarwiony. Naprawdę. Jeden z najładniejszych liści, jakie widziałam po prostu u tego syngonium. Jest prześliczny. Zresztą te starsze liście tak samo, no. Bo często jak się widzi te syngonia, to one są takie całe zielone, tylko tam z jakąś pojedynczą kropką. A ten naprawdę tak mi się spodobał, że musiałam go kupić. No ten starszy liść już nie wygląda najlepiej. Obstawiam, że w ogóle zaraz odpadnie. Muszę go przesadzić właśnie i mam nadzieję, że będzie fajnie rósł, bo naprawdę no, jest przecudowny. Super jest, naprawdę. Bardzo mi się podoba to syngonium. I dalej mamy rośliny, których już nie kupiłam sama, tylko dostałam od mojej koleżanki. Wymieniałyśmy się roślinami i dostałam parę naprawdę fajnych rzeczy. Więc może już tak tematycznie. Tutaj też jest syngonium Emerald Gem. I też go nigdy nie miałam w ogóle, mimo że to już jest taka raczej dość popularna roślina, więc bardzo się cieszę, ten liść jest naprawdę pięknie wybarwiony. Tutaj ten to jest pędowy, więc pewnie też odpadnie za niedługo. Ale tu już powoli widzę, że będzie kolejny wychodził. No i jest też właśnie fajnie już ukorzeniony. Tutaj prześwitują te korzonki, także bardzo się cieszę i bardzo fajna roślina. Dalej mamy Philodendrona verrucosum i no jest przepiękny i to jest moja już trzecia sadzonka tej rośliny. Pierwszą też dostałam z wymiany z jakąś tam dziewczyną z grupki, ale no niestety był nieukorzeniony i poległam akurat w tamtym momencie. Następnie właśnie z Olą, z moją koleżanką, też się wymieniłyśmy na verrucosum i on był ukorzeniony w muchu i był już w lechuzie i niestety nie przyjął się za dobrze i też zaczął gnić i on żyje, on żyje. Włożyłam go do perlitu i się ukorzenił o dziwo. Stracił liść, ale ukorzenił się ładnie, naprawdę ma sporo już korzeni i tam widzę, że startuje nowy stożek, więc będzie żył. Ale no i tak dostałam nową sadzonkę, taki właśnie fajny listek i tutaj właśnie ma już tak dużo takich fajnych, puszystych tych korzeni, także już się nie boję po prostu, że mi umrze. I też będzie tutaj, już widzę, że wypuszczą niedługo kolejnego liścia, także ekstra i super po prostu. Dalej muszę tutaj wyciągnąć z wody, bo tutaj jest taki trochę miszmasz. A, tutaj jesteś.
Dostałam Hoję Linearis. Bardzo się cieszę, naprawdę nie spodziewałam się. I właśnie moja koleżanka kupiła ją tego samego dnia, kiedy mi ją dała, także w ogóle to nie był jakby umówiona wymiana, tylko dostałam ją tak dodatkowo. I jest prześliczna. Tu mam jeszcze dwie szczepki, ale no już pokażę Wam jedną, bo tamte są zaplątane w wodzie tutaj w pełnym kubku różnych szczepek, także nie będę ich wyciągać. Ale super jest ta hojka, naprawdę bardzo mi się podoba. I już ma naprawdę takie fajne korzonki. Tutaj jest jeden, tutaj też wychodzą, także będę ją wsadzać do lechuzy i będzie sobie fajnie rosła. Dalej, co my tu mamy? O, tu mam trzykrotkę quadricolor. Tak się prezentuje. I ta jest taka trochę ładniej wybarwiona. Ta w sumie też jest bardzo, bardzo ładna. Mam nadzieję, że jej nie zabiję, bo nie jestem najlepsza w trzykrotki. Jakoś zawsze mi one tak usychają od dołu. Czy coś tu jeszcze mam? Tak, ja mam przecież, tak, jeju, jak mogłam zapomnieć. To jest Philodendron mexicanum i z niego się tak turbo cieszę. Jest taki trochę w typie Billietiae, a nie wiem, czy po prostu tutaj już mówiłam, ale kocham tą roślinę. Naprawdę jest jedną z moich ulubionych i po prostu ma taki śliczny, bordowy tył tego liścia. Już jest bardzo fajnie ukorzeniony i w ogóle patrzcie, jak on śmiesznie puszcza te korzenie, no bo najczęściej one wychodzą po prostu z węzła, a on tutaj tak dosłownie ze środka łodygi. Tu jest węzeł, a on tu ze środka łodygi puszcza korzenie, także mega śmiesznie to wygląda. Ale właśnie widzę, że już niedługo będę mogła go wsadzić do podłoża. I no naprawdę jest przepiękny i mega się cieszę, że go dostałam. I mi się wydaje, że <clears throat> tym sposobem dotarliśmy do końca, że to już wszystkie rośliny, które w ostatnim czasie kupiłam bądź dostałam. I dzięki, że oglądaliście i do następnego. Hejka!